Cześć siemanko, ja jestem Emil, a w tym materiale wideo zaprezentuję Ci, jak poprawnie wykonać parkowanie domeny z innego operatora hostingu do innego. Tutaj akurat w przykładzie będziemy sobie parkować domenę z Cyberfolks na nasze konto hostingowe w dhostingu. Jeżeli na przykład trzymasz domenę u innego hostingodawcy, a akurat serwer sobie zakupiłeś gdzie indziej, no to możesz sobie wykonać właśnie takie parkowanie domeny, tak żeby była ona odczytywana z Twojego docelowego serwera, chociażby o lepszych parametrach. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego mojego kanału, bardzo proszę, zrób to, ponieważ pojawiają się regularnie merytoryczne i same praktyczne rzeczy z WordPressa. Także nie przedłużając, miłego oglądania. Domenę, której delegację będziemy sobie zmieniać, no to zrobię stronę kropka com kropka p l. Znajduje się ona obecnie u mnie w panelu na Cyberfolks. Oczywiście zalogujmy się do panelu klienta, zalogujmy się na swoje konto i przejdźmy do naszej domeny. Mamy tutaj po lewej stronie domeny i za chwilę ukażę wam się wszystkie domeny, które mamy przypisane do tego konta. Mamy zrobię stronę kropka com kropka p l, kliknijmy sobie na nią. No i mamy serwery D N S. Jak widać, jest ona odczytywana akurat z serwerów Cyberfolks. Ja akurat będę chciał sobie ją przemienić, żeby była mm, oddelegowana tutaj do hostingu. Generalnie czas propagacji po zmianie tych serwerów w przypadku domen kropka com kropka p l czy P L, no to jest to dwadzieścia cztery godziny, także dopiero zobaczymy się później. Natomiast w przypadku domen globalnych, com czy jakichś innych, no to jest czas nawet do siedemdziesięciu dwóch godzin, kiedy te informacje rozprzestrzenią się w internecie. Także teraz cóż, zalogujmy się od razu na dPanel, na nasze konto na dhostingu. Przypominam oczywiście, że z kodem rabatowym moim zrobię stronę macie czterdzieści procent rabatu na zakup usług tutaj w dhostingu, także jest to bardzo fajna opcja, ponieważ wtedy cena schodzi do jakichś stu siedemdziesięciu chyba siedmiu złotych, a nie płacicie wtedy trzysta złotych oczywiście już jednorazowo rocznie w skali brutto. Także teraz tak, przejdźmy sobie do domeny od razu. No i kliknijmy sobie dodaj i wybierzmy opcję zaparkuj domenę. Wpisujemy sobie akurat naszą tutaj domenę, czyli będzie to zrobię stronę kropka com kropka p l. Oczywiście te tutaj mm, adresy będzie trzeba sobie, yy, znaczy możemy sobie zapisać tak już od razu, tak żeby było yy, w porządku. O, no i zrobię stronę kropka com kropka p l i sobie zaparkujmy domenę.
Ok, teraz przechodzimy sobie tutaj do Cyberfolks, no i wybieramy opcję zarządzaj. No i oczywiście tutaj mamy zewnętrzne serwery D N S, wybieramy modyfikuj. Podmieniamy tutaj te adresy z dehost-, dehostingowskie tutaj na te cyber, Cyberfolks, także jest raz i dwa. Ten sobie usuwamy, no i klikamy zapisz. Ok, jest to w trakcie przedsta-, przez-, przetwarzania, także tak jak już wspomniałem, proces ten no, trwa dwadzieścia cztery godziny, do dwudziestu czterech godzin, także możliwe jest, że zobaczymy się jeszcze dzisiaj, pierwszego stycznia, kiedy to nagrywam, bądź zobaczymy się dopiero jutro. Zobaczmy jeszcze tą naszą domenkę, zrobię stronę kropka com kropka p l. Jak widać, ona jeszcze się wyświetla, także jest to informacja, jest to znak, że jest odczytywana cały czas z Cyberfolks. W momencie, kiedy pojawi nam się tutaj komunikat, że domena jest utrzymywana na serwerach dhosting, no to będzie znak, że propagacja już dobiega końca i że po prostu możemy już odczytywać tą naszą domenkę z serwerów na dhostingu. Także cóż, my widzimy się za jakiś czas. Minęło już jakieś dwadzieścia pięć ponad godzin, ponieważ mamy drugiego stycznia, osiemnasta zero dwa, a nagrywaliśmy poprzednią część w nowy rok jakoś przed siedemnastą, także cóż, no zobaczmy, yy, praktycznie potwierdźmy to, że ta propagacja i to przeniesienie na dhosting już nastąpiło. Jak widać, domena zrobię stronę kropka com kropka p l jest już odczytywana ze serwerów na dhosting, także wykonało się to, co, y, praktycznie chcieliśmy osiągnąć. Yy, co prawda nie wyświetla nam się ten sklep, który był wcześniej, y, usadowiony, y, na tej domenie, aczkolwiek same pliki tego sklepu znajdują się oczywiście, y, na Cyberfolks. Jeżeli się zalogujemy przez F T P, no to możemy sobie po prostu nawet taką migrację wykonać na tej zasadzie. Y, także tak to by wyglądało. No i co? Nie pozostaje nam nic innego, y, jak na przykład teraz zalogowanie się do naszego dPanelu. Y, przejście tutaj oczywiście do domen. Ona nam będzie wyświetlała, że mamy jakieś problemy, aczkolwiek tym, e, póki co nie trzeba się przejmować. E, usługi poczty obecnie są wyłączone. Mm, oczywiście możemy je sobie aktywować i w tym momencie, e, możemy po prostu zakładać sobie skrzynki mailowe tutaj, e, w ciągu tej domeny, w bazie tej domeny. E, także również, e, taka opcja istnieje. No i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak chociażby na przykład zainstalowanie sobie WordPressa na tej naszej domenie. Także wybieramy oczywiście dodaj, aplikacja W W W i wybierzmy sobie zrobię stronę kropka com kropka p l, no i po prostu dodaj stronę. Także teraz nastąpi instalacja naszego WordPressa, także no chwilkę będziemy musieli poczekać.
No i tutaj przyszło nam już powiadomienie, że aplikacja WordPress na dhosting została już niby zainstalowana. Także cóż, ten paseczek możemy sobie zamknąć. Odświeżmy sobie może tutaj ten kokpit naszych stron. No i teoretycznie byłaby ona zainstalowana. Wejdźmy sobie oczywiście, wejdźmy sobie na nią. No i jak widać, parkowanie domeny wyszło pomyślnie, WordPress nam się elegancko zainstalował. Także jeżeli w jakiś sposób Ci pomogłem, oczywiście jest mi bardzo miło. Milej mi jeszcze również będzie, jeżeli zostawisz subskrypcję na tym kanale. Jak widać, kanał się fajnie rozwija i regularnie pojawiają się merytoryczne oraz praktyczne materiały z WordPressa. Nie przedłużając już, dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, cześć, no i na razie.